12 sierpnia jesteśmy w praskim Parku Skaryszewskim. Wśród niewielu tutaj ludzi jest Artur. Artur, stworzyłeś, opowiedz nam o tym, kodeks narodowca i nacjonalisty.
Tak, zgadza się.
Arturze, najważniejsze punkty proszę wymień.
Pierwszy punkt. Każdy narodowiec musi być przeciwko aborcji, dlatego że każdemu narodowcu zależy, żebyśmy mieli przyrost naturalny i żebyśmy się wreszcie doczekali 100 milionów Polaków w Polsce, jak powiedział sam kardynał Wyszyński.
Arturze, jesteś też przeciwko temu, żeby Polacy mieli kobiety, Polki o 20 lat starsze.
W ogóle, najlepiej, żeby Polacy w ogóle nie mieli starszych kobiet, to jest drugi punkt.
To zawierasz w kodeksie narodowca. Objaśnij nam więc...
Chodzi mi o to, że po pierwsze jest jakaś tam patologia, po drugie rodzą się chore dzieci. Każdy rodzic, każdy człowiek nie chce mieć chorych dzieci.
No, bo to grozi powikłaniami genetycznymi, no to wiemy.
Tak, no tak, i to po części.
Tak.
Trzeci, każdy narodowiec nie może wspierać Parad Równości i akcji LGBT.
Bo to jest sprzeczne z narodem.
Tak, tak, to jest oczywiście jasne i na temat. Czwarty, każdy narodowiec musi być przeciwko imigrantom zarobkowym czy takim mudżahedinom. No, nie mówię o to, że musi walczyć z rasizmem, może być rasistą, antyrasistą, to tak nie obchodzi to tego.
Nie ma to wpływu na to, czy jesteś narodowcem.
Tak, to nie ma wpływu. Może...
Możesz być, a możesz nie być.
Tak.
Kolejny punkt.
Piąty, każdy narodowiec nie może być antypolakiem, musi dbać o swoją ojczyznę, o ludzi, etc., etc., etc. Po szóste, narodowiec nie powinien ośmieszać idei.
W żaden sposób, rozumiemy.
Dbać o ojczyznę. Ja się już tak nie będę rozwlekał, ale tak jak sam powiem. Oczywiście każdy narodowiec może być ateistą, wegetarianinem, weganinem, prawosławnym, katolikiem, teistą. Tylko wreszcie, żebyśmy się zjednoczyli. Wreszcie, żeby była taka jedność.
Na tych sześciu fundamentach, o którym nas opowiedział Artur Puszkarski.
Jeszcze są wiele fundamentów oczywiście tego kodeksu, ale nie będę się rozwlekał.
Tak.
Mam nadzieję, że jak wyślę do różnych organizacji, to przyjmą to. Mogą nawet to dać w punkcie swoim.
Dobrze. Tak. Artur nam tutaj opowiada o swoim kodeksie. Mamy nadzieję, że gdy będziemy narodowcami, to takie pomniki znikną z naszych parków.
Musimy żyć w zasadach. I pomniki Bandery i komuchów na pewno.
Dziękuję, Arturze.